Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego wywiadu z członkami grupy Innspace. Dziś z nami Dominik Tokarz, student Politechniki Warszawskiej, wcześniej związany z Politechniką Rzeszowską. Jak znalazłeś się w Warszawie, Dominik?
Gdy skończyłem swoje studia inżynierskie, stwierdziłem, że chcę spróbować czegoś nowego. Byłem gotowy na jakąś zmianę w swoim życiu. Nie zdecydowałem się na zmianę kierunku, dalej studiuję to, co wcześniej, czyli lotnictwo i kosmonautykę, ale chciałem poznać po prostu tą dziedzinę jakby z innej strony, z takiej strony, że jak ona jest po prostu wykładana na innych uczelniach. Dlatego zdecydowałem się zmienić swój wydział na Wydział Mechaniczny Elektryki i Lotnictwa na PW i w ten sposób znalazłem się w Warszawie.
Super. Wspomniałeś, że studiujesz lotnictwo i kosmonautykę. Co najbardziej podoba Ci się w Twoich studiach? Dlaczego właśnie to? Dlaczego wybrałeś taki kierunek rozwoju? Co Cię skłoniło do wyboru tego kierunku?
To znaczy, powiem tak, że błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie tych studiów jest ich interdyscyplinarność. Jak ktoś zdecyduje się studiować lotnictwo, to musi być inżynierem, który ogarnia bardzo wiele płaszczyzn, które są w inżynierii, czyli musi się znać często po prostu na inżynierii mechanicznej. Ja specjalizuję się w awionice, więc po prostu muszę znać się na elektronice, muszę się znać na elektryce, na wszelkich instalacjach hydraulicznych. De facto zajmuję się wszystkim tym w samolocie, co nie jest silnikiem i co nie jest czystą warstwą mechaniczną. Nie skupiam się na projekcie przykładowo konstrukcji płata, ale wszystko poza tym i leży jakby w dziedzinie mojego zainteresowania. Natomiast najbardziej po prostu ciekawią mnie te dziedziny, te poddziedziny tej nauki, które teraz intensywnie się rozwijają. Są to samoloty bezzałogowe i to od wszelkiej skali, czy od malutkich dronów do fotografii, które każdy może, prawie każdy, bo trzeba mieć jakieś tam podstawowe licencje, użytkować, po wielkie drony, które dzisiaj no, de facto wypierają człowieka w świecie wojskowym, tak? W tej chwili raczej trend jest taki, że dążymy do tego, żeby wyeliminować to niebezpieczeństwo śmierci pilota w trakcie działań wojennych. I mimo że zajmuję się ściśle lotnictwem cywilnym, ta dziedzina również mnie po prostu interesuje.
Interesujące. No ale właśnie wracając na przykład do czasów Twojego liceum, jak to się stało właśnie, że wybrałeś kosmonautykę i lotnictwo? Dlaczego właśnie ten kierunek?
W czasach liceum jeszcze wcześniej byłem dosyć ambitnym uczniem. Najpierw moja miłość do nauk ścisłych i technicznych pojawiła się poprzez chemię. Ja się mocno
Mhm.
zainteresowałem chemią, byłem nawet w gimnazjum, jeszcze wtedy istniały gimnazja, byłem w gimnazjum finalistą wszelkich olimpiad chemicznych i chemia to był mój taki konik. Następnie moja miłość do chemii przerodziła się szerzej w miłość do fizyki.
Mhm. Mhm.
I gdy kończyłem, i to, tak samo wyglądała ta sytuacja w liceum, cały czas zajmowałem się fizyką, to był mój ulubiony przedmiot i on de facto, pod niego ułożyłem całą swoją edukację średnią, tak żeby otworzyć, moje założenie było takie, że chcę tak przejść przez szkołę średnią, że będę mógł startować do każdego przedmiotu, do każdego kierunku na studiach technicznych, tak?
Mhm.
I tak sobie potwierałem te ścieżki i to był trochę problem, bo wtedy stanąłem przed dylematem, skoro mogę wszystko to, co chcę.
No właśnie, to jest trudne pytanie.
I
<chuckles>
skoro mogę wszystko to, co chcę robić. I wtedy nie zdecydowałem się pójść na informatykę, bo stwierdziłem, że to jest taki oklepany kierunek. Trochę też tak do dzisiaj twierdzę, ale wtedy nie sądziłem, że rynek będzie dzisiaj tak bardzo nagradzał programistów i ludzi, którzy przeszli przez studia informatyczne.
Mhm. Mhm.
Miałem w sobie jakiś taki wrodzony etos inżyniera. Bałem się pójść typowo na fizykę teoretyczną, tak, bo to jest taki konik, do którego bym wrócił, myślę, że może w późniejszej fazie swojego życia, żeby zająć się po prostu tą dziedziną i ją pogłębiać samą z siebie.
Mhm.
Natomiast po prostu myślałem bardziej o tym, żeby moje studia jednocześnie dały mi jakiś pewny zawód. I tutaj gdzieś zrodził się w tyle głowy ten etos inżyniera, że będę studiował najcięższą inżynierię, na jaką będę w stanie pójść. I w ten sposób padło na lotnictwo i kosmonautykę.
Wow.
I powiem szczerze, ja nie jestem jakimś wielkim fanatykiem samolotów. To też jest śmieszna sprawa, że wylądowałem na lotnictwie, a lotnictwo mnie aż tak zbytnio nie jara.
Właśnie.
Wbrew pozorom jara mnie kosmos i w trakcie studiów przeżywałem troszeczkę takie lekkie wypalenie tym, że ja wbrew pozorom nie ciągnę do tych samolotów, ale odnalazłem na nowo po prostu zainteresowanie w swoich studiach tym, że zacząłem zajmować się kosmosem.
Mhm. Super, świetnie to słyszeć. Masz bardzo ciekawą historię. A powiedz, Dominik, co robisz jeszcze oprócz studiów, bo wiem, że robisz wiele.
Oprócz studiów teraz pogłębiam swoją wiedzę jako programista. Typowo zajmuję się, w tej chwili pracuję w Game Devie, jestem programistą C++.
Mhm.
Natomiast na uczelni też pracuję jako programista, a dokładniej programowanie jest jednym z moich zadań. Jestem inżynierem R&D i po prostu zajmuję się UAV-ami, tak?
Mhm.
Zgłębiam pole badawcze UAV-ów. Konkretniej zajmuję się symulacją lotu UAV.
Super.
Więc to są dwie dziedziny. Poza tym właśnie zdecydowałem się na współudział w projekcie Innspace, znaczy w projektach Innspace, bo one po prostu wypełniają pole moich zainteresowań.
Świetnie. I właśnie dlatego dołączyłeś też do Innspace, prawda? Aby dopełnić, aby dalej rozwijać się w tej dziedzinie kosmonautyki. Jakie już masz projekty za sobą w Innspace? Przy czym pracowałeś? Możesz mi więcej opowiedzieć?
Tak, pracowałem przy Students Aerospace Challenge, który został oddany końcem kwietnia. Tak, w tym miesiącu poznamy najprawdopodobniej wyniki,
Mhm. Mamy się.
jak wypadły efekty naszych prac.
Mhm.
I w tej chwili jestem w trakcie wielu projektów. Przygotowujemy razem we współpracy z firmą Hoya misję stratosferyczną, która ma zbadać wpływ promieni na ich produkty, na ich soczewki. I również wiele projektów związanych z Wenus, które jeszcze nie wiem, czy możemy w tej chwili ujawnić, tak? Halo, czy mnie słychać?
No tak, z tym jeszcze chwileczkę poczekamy z ujawnianiem wszystkich informacji na temat naszych projektów, ale zachęcamy Państwa, aby cały czas byli z nami i obserwowali nasze działania. Dominik, przygotowałeś bardzo rozległy artykuł do naszej bazy wiedzy na naszej stronie internetowej innspace.pl. Napisałeś o kwestii mobilności na Marsie, a dokładniej o tym, czy będziemy mogli latać na Marsie. Jakie są różnice między założeniami konstrukcyjnymi właśnie dla tej mobilności Marsa względem Ziemi?
Przede wszystkim różnią się warunki, tak?
Mhm.
Myślę, że dobrą analogią, żeby sobie wyobrazić to, czy samolot może latać, czy jakiś pojazd latający, statek powietrzny konkretnie może latać na Marsie, z samolotami jest trochę jak ze statkami. Jak nie mają tego ośrodka, po którym mogą się poruszać, to nie jest to możliwe albo jest to znacznie utrudnione. Na Ziemi dysponujemy atmosferą ziemską, ona ma określony rozkład, ona ma określony skład, znamy jej właściwości, znamy jej rozkład temperatur, rozkład gęstości, modelujemy wszelkie urządzenia, wszelkie czujniki pod naszą ziemską atmosferę. Natomiast nie jesteśmy w stanie wziąć Cessnę, polecieć z nią na Marsa i nią się tam swobodnie przemieszczać, bo po prostu ośrodek, w którym mielibyśmy to robić, jest skrajnie inny.
Mhm.
Przede wszystkim ciśnienie panujące na Marsie to jest jedynie 1% ciśnienia ziemskiego.
Mhm.
Więc wytworzenie siły nośnej na płacie jest utrudnione. Druga sprawa, siła nośna ma, żeby w ogóle się unosić, tak, musimy w jakiś sposób przeciwdziałać naszemu ciężarowi. Mars, co prawda, i przyciąganie grawitacyjne Marsa, co prawda, jest dużo mniejsze od przyciągania ziemskiego. Z tego, co dobrze pamiętam, to jest 1/3,
Mhm.
więc wszelkie ciała tak bardzo na Marsie nie ciążą, tak? Wydawałoby się, że musimy wytworzyć mniejszą, znaczy wydawałoby się, dokładnie tak jest, musimy wytworzyć mniejszą siłę nośną, natomiast ośrodek wcale nam nie pozwala to zrobić tak prosto.
Mhm.
Wszelkie pojazdy latające będą musiały być przede wszystkim odciążone i będą musiały dysponować bardzo dużymi powierzchniami nośnymi, czy to dokładnie tak samo i w przypadku stałopłatów, i w przypadku wszelkiego rodzaju wiropłatów, tak, w dronie, który został wysłany przez NASA Ingenuity.
Mhm. Mhm. Czyli awiacja w postaci, którą znamy właśnie na Ziemi, raczej nie zadziała w kosmosie. Więc jak dokładnie powinny wyglądać te pierwsze obiekty latające na Marsie? Wspomniałeś o tym, że powinny być odciążone. Co jeszcze jest ważne?
Tak.
To znaczy, ja wyobrażam sobie, że pierwsze obiekty latające będą pewnego rodzaju supportem i tak się dzieje do zbierania wszelkiego rodzaju danych, czyli w tej chwili łazik jest nieodłącznym przepraszam, dron jest nieodłącznym partnerem naszego łazika i poszerza jego możliwości eksploracji i zbierania danych, bo wzniesieniem się przede wszystkim zwiększa nam obserwowane pole, tak?
Mhm.
Z powietrza jesteśmy w stanie zarejestrować dużo więcej, zobaczyć dużo więcej. Natomiast właśnie to ograniczenie masy no, powoduje bardzo wiele. Nie jesteśmy w stanie zamontować na takiej platformie dużo czujników, nie jesteśmy w stanie przenieść jakiegoś ładunku, bo uniesienie samego obiektu już jest ciężkie, a jeżeli on miał jeszcze by coś transportować, no to by było duże wyzwanie.
Mhm.
Więc myślę, że najpierw trzeba zapytać o cele, po co nam taki obiekt, po co nam taki obiekt latający. I wydaje mi się, że w tej chwili będzie się to zamykało wyłącznie do funkcji po prostu zbierania danych i w tej chwili tak to również funkcjonuje.
Mhm. A jakie dokładne dane? Jakbyś mógł właśnie wysłać swój helikopter na Marsa, to właśnie jakie dane byś chciał zebrać?
Przede wszystkim podstawowe dane, żeby przykładowo doprecyzować model atmosfery Marsa, czyli można by było zbierać informacje o temperaturze, o ciśnieniu, podstawowe takie o składzie, o rozkładzie chemicznym na różnych wysokościach.
Mhm.
Można by było wykorzystać fotografię i wszelkiego rodzaju wszelkiego rodzaju badanie w spektrze, tak, czyli spektrografię, fotogrametrię i wydaje mi się, że właśnie to jest przyszłość.
Mhm.
W tej chwili takie misje realizujemy przykładowo z orbit, tak? Natomiast właśnie tutaj przeszkodą już może być atmosfera, która w jakiś sposób przesłania nam to, co chcemy zobaczyć.
Mhm.
Gdy zejdziemy niżej, ale nie na samą Ziemię, no to możemy zobaczyć dużo więcej.
No tak. W swoim artykule podzieliłeś się tym, że najciekawszym aspektem łazika, który aktualnie jest na Marsie, jest helikopter. Dlaczego właśnie on dla Ciebie jest najciekawszy?
Bo wydaje mi się, że on wyróżnia tą misję w takim sensie, że no mamy już którąś generację tych łazików, te misje następują, natomiast to jest pierwszy łazik, który posiada takiego kompana i pierwszy obiekt latający już w tej chwili z sukcesem, możemy to potwierdzić. Bo w momencie, gdy pisałem ten artykuł, dron Ingenuity jeszcze nie przeszedł swojej próby. W tej chwili tych prób przeszedł bodajże już 4 albo 5 i funkcjonuje i udało nam się potwierdzić, że że taki obiekt jest zdolny do lotu na Marsie. Myślę właśnie, że to jest taki milestone, taki kamień milowy, taki krok, mały krok dla człowieka, że możemy po prostu rozwijać kolejną nową gałąź. Tak naprawdę to są takie symboliczne narodziny awiacji na innym obiekcie niż ziemski. Więc
Niesamowite. Świetnie, że możemy być tego świadkami, nie, Dominik?
dokładnie, dokładnie.
Super. Bardzo dziękuję Ci za wywiad. Zapraszam Państwa razem z Dominikiem do przeczytania całego artykułu na naszej stronie internetowej innspace.pl. Dziękuję, Dominik, za te kilkanaście minut wywiadu i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia.
Również dzięki. Miłego dnia wszystkim życzę.